Moi drodzy, egipski angielski. Jak zapewne wiecie, nie tak dawno byłem z rodzinką na urlopie w Egipcie i tam od czwartej rano do jedenastej było śniadanko, breakfast. I tam był taki pan, który robił omlety. Przepyszne, delicious, it was delicious, absolutely delicious food. Robił omlety. Codziennie rano jadłem omleta z warzywami. I nie chodzi o to, co ja tam jadłem, a jadłem zdrowo i dużo pływałem. Natomiast chodzi o to, co on mówił. W zasadzie co trzydzieści sekund gość przez siedem godzin robił omlety z uśmiechem na twarzy, co trzydzieści sekund do kolejnej osoby: what you like, what you like. Żeby jeszcze powiedział what do you like, albo what, nie, what you like w wymowie, on what you like. No i niektórzy z was już pewnie wiedzą, o co chodzi, natomiast ja już tak po czwartym, piątym dniu mówię do mojej żony, mówię do Sylwii, słuchaj, no może mu powiem, że żeby to lekko zmienił, bo nie mówi to, co powinien. No i właśnie, zanim powiem konkluzję, moi drodzy, pomimo tego, że on robił jakiś tam błąd gramatyczny, bo jak nie wiem, czy wiecie, to jest prosta rzecz, o której dzisiaj mówię, tylko chodzi o świadomość językową z zakresu Everyday English. Mówiąc what you like, nie dość, że robi e, błąd gramatyczny, bo powinno być what do you like, a on tak naprawdę pytał się, co lubisz. Ale wszyscy ludzie go rozumieli. Ile tam było takich wariatów, jak Kornel, który dostrzegł jakiś tam błąd gramatyczny i w szkole trzeba by było dać minusa albo jedynkę, albo niezdany egzamin, bo powiedział what you like. Słuchajcie, to jest właśnie hit. Pomimo tego, że gość robił to z błędem, nie bał się mówić. Mówił z uśmiechem na twarzy. Wszyscy go rozumieli. Oczywiście lepszą wersją by było what do you want, co chcesz, albo what would you like, co pan, pani chce zjeść. Czyli what do you want, co chcesz, co chcesz. What, what would you like, co chciałbyś, co chciałabyś. I to by była idealna wersja. Natomiast słuchajcie, konkluzja z dzisiejszego Everyday English, krótkiego Everyday English jest bardzo prosta. Lepiej jest powiedzieć what you like i tak was zrozumieją, bo ile jest tych... Właśnie, to jest ciekawe. Ja nie wiem, czy Korneli, czy Kornelów moje imię się odmienia. To jest ciekawostka, może ktoś, kto zna dobrze polski, mi to powie. Lepiej jest powiedzieć what you like, niż nie mówić nic. Gość z uśmiechem, ja jakbym był szefem hotelu, to bym tam pojechał do Marsalam, tego gościa bym w ogóle zabrał stamtąd, dałbym mu mega kasę, bo nie dość, że robił przepyszne omlety, to jeszcze był mega uśmiechnięty, no takich pracowników to jakby, jakby tacy pracownicy byli w każdej firmie i, i to masakra. No i wyobraźcie sobie, że nagle ktoś go będzie karać za to, że on mówi what you like, a nie what do you want albo what would you like. Konkluzja jest bardzo prosta. Nie bójcie się mówić, nawet z błędami. Ja moich podopiecznych zawsze zachęcam, mów, mów, mów. Ja czasem nawet specjalnie cię nie poprawię, ale z czasem, krok po kroku, step by step rozwiniemy to. Dlatego też ja temu gościowi nie powiedziałem finalnie, słuchaj, mów, super jesteś gość, ale mów what do you want, what would you like. Nie wiem, być może powinienem mu to powiedzieć, żeby tam się polepszył, ale po co? On był taki szczęśliwy, on tak fajnie pracował, on robił takie przepyszne omlety.
I właśnie to jest to. Różnica między szkolnym angielskim, gdzie nas karają za takie rzeczy, a różnica między życiem, gdzie po prostu trzeba się dogadać. Zresztą yy, wysłał mi jeden z moich trenerów, yy, moich podopiecznych, pozdrawiam trenera Adriana, pod spodem jest link do tego dzikiego trenera. Gość po prostu nagrał taki filmik, nie musicie go całego oglądać, ale obejrzyjcie tylko od osiem pięćdziesiąt do dziesięć dziesięć. On mówi tam o języku angielskim. Ja już o tym mówiłem dziesięć lat temu, tylko on to fajnie powiedział w tym swoim, na swoim kanale YouTube'owym, tak trochę ze śmiechem, z jajem i tak dalej. Rewelacyjne podejście. Konkluzja jest prosta. Nie mówimy what you like, jak chcemy się zapytać, co chcesz albo co chciałbyś, tylko mówimy what do you want albo what would you like. To będzie oczywiście pod spodem w w w kropka kornel paszkiewicz kropka p l, notatka treningowa, tam wszystko macie zapisane. Natomiast lepiej jest powiedzieć tak, z kontekstu wszyscy Was rozumieją, niż nic nie powiedzieć. Ściągamy blokady, rozwijamy się. Tak pracujemy językowo w moich treningach językowych z moimi podopiecznymi, ale tak również taką wiedzą będę z Wami się dzielił na moim kanale YouTube'owym. To był tak zwany egipski angielski. Moi podopieczni często wiedzą o polskim angielskim, gdzie robimy takie kalki. Wiele osób mówi, uczymy się słówek i później robimy błędy. Na przykład jak ktoś mówi, ja już kiedyś o tym mówiłem, jestem chory na grypę, to wiele osób mówi I'm ill on flu, bo on to jest na, chory na, a powinno być I'm ill with flu. Ale to już nie jest tematem dzisiejszego treningu. Pamiętajcie, bądźcie komunikatywni, nie bójcie się mówić. What you like nie jest do końca poprawne, ale pozdrawiam mojego egipskiego przyjaciela. Pamiętajcie, co chcesz, what do you want, co chciałbyś, what would you like. O właśnie, i to jest życiowy angielski. Everyday English. Enjoy, bye bye.